Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak wyczyścić dane przeglądarki Safari na iPadzie Air. Aby wyczyścić dane i historię, najpierw włącz przeglądarkę. Następnie naciśnij w lewym górnym rogu, aby otworzyć panel boczny, Historia. I teraz możesz wyświetlić swoją historię wyszukiwań oraz nacisnąć Wymaż, aby wymazać historię. Możesz wybrać, z jakiego okresu chcesz tą historię usunąć, czy tylko z ostatniej godziny, z dzisiaj i wczoraj, czy całą historię. Ja wybiorę całą historię oraz dodatkową opcję zaznaczę. Zamknij wszystkie karty, które są obecnie otwarte. Następnie nacisnę Wymaż historię i jak widzisz, zostały zamknięte karty, dlatego że taką opcję dodatkową wybrałem i również historia jest pusta. To wszystko na dziś. Do zobaczenia w następnym filmie i nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji.